Cześć, witam Was pięknie w kolejnym gitarowym odcinku. Tym razem odkurzamy już nieco zapomnianą serię Teoria bez tajemnic, w ramach której na czynniki pierwsze rozkładamy różne, często złożone teoretyczne koncepty. Tym razem zastanowimy się, jak to jest, że niektóre akordy dążą do rozwiązania się na inne. Opowiemy sobie o takim najpopularniejszym ciążeniu, czyli relacji dominanty do toniki. Powiem Wam, skąd owe napięcia się biorą, jak one się rozwiązują i jak możecie w praktyce to wykorzystać. A co lepsze, wykorzystamy do tego materiał, jaki przygotowałem ostatnio dla uczestników sztuki improwizacji, czyli mojego kursu poświęconego nomen omen improwizacji, ale również teorii harmonii i kompozycji. Także myślę, że jest to coś, co się Wam spodoba. Gotowi? Do dzieła! A tak nim zaczniemy, to mam jeszcze do Was małą prośbę. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to koniecznie zmieńcie to klikając przycisk pod spodem. Na Guitar Wayu regularnie publikuję inspirujące gitarowe treści i nie ukrywam, że stale rosnąca liczba widzów jest czymś, co niezmiernie motywuje mnie do systematycznego działania. Dzięki. Ciążenie to termin, jakim w muzyce opisujemy sposób, w jaki dany akord dąży do rozwiązania się na kolejny. Istnieją następstwa akordów, które nie stwarzają wrażenia tak zwanej potrzeby rozwiązania, na przykład. Ale istnieją też takie, które ciążą zauważalnie, a dodatkowo wydłużanie czasu ich trwania wzmaga potrzebę ich rozwiązania. Na przykład. A istnieją również i takie, które bez konkretnego uzasadnienia harmonicznego, bez konkretnego kontekstu mogą brzmieć wręcz jak dysonanse. Co istotne, w braku wspomnianego ciążenia absolutnie nie ma nic złego. Istnieje wiele piosenek skonstruowanych w oparciu o progresję złożone z akordów neutralnych wobec siebie. Zaryzykuję wręcz stwierdzenie, że to takie progresje dominują we współczesnej muzyce rozrywkowej. Warto jednak zdawać sobie sprawę z tego, iż takie zjawisko istnieje i im bardziej zaawansowaną harmonią będziemy się zajmować, tym częściej będziemy z niego korzystać. Jest tak dlatego, że z improwizacyjnego punktu widzenia są to kluczowe miejsca, których odpowiednie wykorzystywanie pozwala budować zupełnie inną narrację, zupełnie inną ekspresję, pozwala stwarzać właśnie takie momenty napięcia, które jesteśmy w stanie później rozwiązać, a to działa po prostu świetnie.
Być może słyszeliście, że dominanta dąży do rozwiązania się na tonikę. Sprawdźmy to w kontekście tonacji C-dur, gdzie naszym akordem dominantowym będzie G7, a tonicznym C-dur. Natomiast zróbmy to krok po kroku, budując sobie te nasze współbrzmienia od jednego dźwięku poprzez współbrzmienie dwóch dźwięków, aż po akordy złożone z trzech, czterech, a nawet pięciu dźwięków. Zacznijmy od prym. Power chordy, czyli kwinty. Akordy w układzie skupionym, począwszy od trójdźwięków, przez czterodźwięki. No i na tym etapie myślę, że możemy sobie przejść do voicingów takich bardziej gitarowych, bardziej praktycznych, no bo nikt tak nie gra, jak graliśmy przed chwilą, więc zacznijmy od trójdźwięków przez czterodźwięki i przez na przykład pięciodźwięki. Jak mogliśmy zauważyć, wraz z ilością składników, jakie gramy w dominancie, rośnie tak zwane napięcie, a co za tym idzie, pojawia się ciążenie do rozwiązania owego akordu na adekwatną dla niego tonikę. No i teraz odłóżmy sobie na chwilę empirykę i sprawdźmy, skąd faktycznie się to bierze. Akord G7 składa się kolejno z dźwięków G, B, D i F, a akord Cmaj7 C, E, G i B. Zestawiając ze sobą te dwie grupy dźwięków, możemy wyciągnąć następujące wnioski. Po pierwsze, oba akordy mają dwa dźwięki wspólne, dźwięki G i dźwięk B. Dźwięk F, będący septymą dla akordu G7, obniżamy o pół tonu po to, aby rozwiązał się na dźwięk E, stanowiący tercję akordu C-dur. I w tym kontekście dźwięk D nie ma dla nas większego znaczenia, ponieważ w kontekście akordu G jest to jego kwinta czysta, czyli stosunkowo słaby dźwięk, a jeśli chodzi o przejście na akord C, to ponieważ nie rozwiązuje się on na żaden dźwięk bliski, to nie ma to gdzieś tam wielkiego znaczenia z punktu widzenia prowadzenia głosów. No i cóż, to właśnie fakt posiadania dźwięków wspólnych oraz przede wszystkim jednego ruchu półtonowego wymaganego do zmienienia jednego współbrzmienia w drugie sprawia, iż pojawia się nam tutaj zjawisko ciążenia i nie bez znaczenia jest właśnie fakt, że zabiegi te dotyczą tak zwanych guide notes, czyli najważniejszych dźwięków w akordzie, tercji i septymy. Z tego powodu na przykład mogliśmy sobie, kolokwialnie mówiąc, olać dźwięk D. Bo spójrzcie, odejmując z akordu G-dur dźwięk D, a z akordu C-dur dźwięk C, zostajemy z takimi współbrzmieniami. Z G7 zabieramy D, Czyli mamy takie współbrzmienie składające się z dźwięków G, F i B. A z akordu C-dur zabieramy C i zostajemy z E, G, H. G, <clears throat> H to te dźwięki, które łapaliśmy sobie wcześniej tutaj, więc już zostańmy z nimi tutaj, w tym jednym rejestrze. No i spójrzcie proszę. F, G, H, czyli nasz G-dur oraz E, G, H, czyli nasz C-dur. Zatem jedyną rzeczą, którą musimy zrobić, aby jedno współbrzmienie rozwiązać na drugie, to tak naprawdę zamienić dźwięk F na E, bo dwa pozostałe istotne dźwięki już są na miejscu. Drugą składową istnienia ciążenia pomiędzy wspomnianymi akordami jest fakt, iż tercję wielką i septymę małą akordu G7 dzieli kwinta zmniejszona, czyli tryton, a więc bardzo napięciowy interwał, który jako dysonans sam w sobie wymaga rozwiązania. No, na pewno brzmi dużo przyjemniej. A na sam koniec zostawiłem dla Was taką interesującą ciekawostkę, ponieważ sytuacja wygląda jeszcze ciekawiej w kontekście progresji 2-5-1, będącej podwaliną jazzu, a przez wiele lat również i szeroko rozumianej muzyki rozrywkowej. Zatem naszą progresję rozszerzamy o akord d-moll 7, składający się z dźwięków D, F, A i C. No i całościowo brzmi to w taki sposób. I sprawdźmy teraz, jak dodany przez nas przed chwilą akord d-moll 7 ma się do akordu G7. I tutaj również musimy się skupić na tercji i septymie, czyli dźwiękach F i C. Dźwięk F w kontekście akordu d-moll pełni funkcję tercji małej, a po przejściu na akord G pozostaje niezmieniony i staje się jego septymą małą. Z kolei dźwięk C, podobnie jak w omawianym przed chwilką przykładzie, obniżamy o pół tonu, schodząc na dźwięk B i w ten sposób zmieniając jego rolę z septymy małej w d-moll na tercję wielką w G. Ok, i przyjrzyjmy się teraz, jak to wygląda w ujęciu całej progresji, czyli wszystkich trzech akordów. I w tym celu zacznijmy od kwarty czystej złożonej z dźwięków C i F, które w kontekście akordu d-moll 7 pełnią funkcję kolejno septymy małej oraz tercji małej.
I co się teraz dzieje? Tak jak powiedzieliśmy sobie przed chwilką, dźwięk C obniżamy o pół tonu, dźwięk F zostawiamy. W ten sposób uzyskujemy tryton BF i dźwięki te w kontekście zmienionej toniki G stanowią teraz tercję wielką oraz septymę małą akordu G7. Przechodząc do kolejnej toniki C, dźwięk B zostawiamy niezmieniony, ale już dźwięk F obniżamy o pół tonu na dźwięk E. Całościowo wygląda to tak. A jeszcze ciekawiej wygląda w momencie, kiedy omówimy sobie rolę tych składników, bo co istotne, każdorazowo mamy tutaj do czynienia z guide notes, co też jest doskonałym podsumowaniem tego, dlaczego ta progresja tak dobrze działa i dlaczego tak wyraźnie się rozwiązuje. Więc zobaczmy jeszcze raz. C i F, septyma i tercja w akordzie D. B i F, tercja i septyma w akordzie G. B i E, septyma i tercja w akordzie C. Czyli jak widzicie, każdorazowo operujemy tutaj guide notes, które albo są dźwiękami wspólnymi następujących po sobie akordów, albo stają się nimi przez półtonowe przesunięcie. No i to jest doskonałe podsumowanie tego, czym są i jak wyglądają ciążenia akordów, które sprowadzają się tak de facto do tego, że są akordy, w których istnieją dysonujące interwały wymagające rozwiązania oraz mamy bardzo bliskie prowadzenie głosów, które sprawia, że jesteśmy w stanie przesuwać najważniejsze dźwięki lub nawet ich nie ruszać akordów, jednocześnie zmieniając tonikę, zmieniając akord, na którym faktycznie jesteśmy. No i to jest szalenie istotne. No i cóż, mam nadzieję, że tym krótkim materiałem udało mi się nieco odczarować temat napięciowości akordu dominantowego oraz sposobu, w jaki rozwiązuje się on na akord toniczny. Temat ten jest o tyle istotny, że dominanta jest zawsze takim newralgicznym miejscem w progresji akordów, do której czy improwizujemy, czy komponujemy. Dlaczego? Dlatego, że właśnie tę napięciowość jesteśmy w stanie ciekawie wykorzystać i w jakiś tam sposób podbudować napięcie solówki. Bardzo często się tak właśnie robi. Dlatego mam dla Was taką propozycję, abyście następnym razem, mierząc się z ćwiczeniem ogrywania właśnie dominanty, nie wyciągali od razu jakiejś świecie ciężkiej artylerii, jakiejś skali alterowanej, mixolydian B6, półton, cały ton, tylko abyście skupili się właśnie na pokazaniu tych kluczowych z punktu widzenia ciążeń elementów, czyli trytonów w dominancie oraz ruchu, w jaki rozwiązuje się on na akord toniczny, czyli tej sytuacji, że nasza tercja wielka akordu dominantowego zostaje w akordzie tonicznym jako septyma, Oraz że septyma akordu dominantowego dzięki ruchowi półtonowemu staje się tercją wielką akordu tonicznego. Oczywiście w sytuacji, gdy mówimy o rozwiązaniu się w sposób oczekiwany na akord durowy. Koncept ten oczywiście można by rozszerzyć do relacji dominanty do toniki molowej, ale to wymagałoby jeszcze dodatkowo omówienia alteracji i będzie to takie zagadnienie na inną okazję. Mam nadzieję, że formuła, w której łączymy taką skondensowaną wiedzę wraz z pomocnymi animacjami, przypadła Wam do gustu. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, zostawcie też komentarz dla zasięgów, a możecie w nim napisać na przykład, jaki inny teoretyczny czy też harmoniczny koncept chcielibyście, abym rozbroił w ramach serii Teoria bez tajemnic następnym razem. Serdeczne dzięki za poświęcony czas, za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!